Na spotkaniu w dniu dzisiejszym bardzo szczegółowo zapoznała się z planem finansowym Szpitala Ogólnego w Kolnie za 2012 rok. Było mnóstwo pytań do pani dyrektor. Wszelkie wątpliwości zostały wyjaśnione. Nie wiem, może ktoś z radnych chciałby jeszcze bieżąco zapytać.
Za komisji Rozumiem. W takim razie, czy są pytania? Proszę bardzo, pan starosta.
Ja, panie przewodniczący, może nie pytania, jako dyskusję, bo nie będę zadawać pytania w sensie sam do siebie. Jak Państwu chciałem tylko uświadomić, że my jesteśmy w roku 2013 w takim przełomie, bo po raz pierwszy finansowo działa ta ustawa o lecznictwie, czyli ona nakładała na nas takie rygory, że w przypadku gdyby szpital miał ujemny wynik finansowy, to myśmy wyjście dwa. Zapłacić go w ciągu 3 miesięcy i pozostawić w tej formie władania, w jaki szpital funkcjonuje, lub jeśli byśmy nie spłacili, to mamy rok czasu na przekształcenie szpitala w spółkę. Dzięki za to pani dyrekcji, że wywiązała z tych zapowiedzi, że jakby wyjdzie na zero w działalności szpitala. Bo proszę Państwa, czytam dzisiaj w materiałach, między innymi z Podlaskiego, że cały szereg samorządów województwa, w tym podlaskie, wydzielili sobie rezerwy na to, żeby zapłacić za ewentualne minusy w swoich szpitalach, a żeby nie dopuszczać do przekształceń, dlatego że samo przekształcenie szpitala w inną formę nic nie da, jeśli się nie będzie bilansował. Ten na dziś dzień szpital się bilansuje. Chciałbym podkreślić również, że funkcjonowanie tego szpitala w pewnym sensie, mimo tych uwag, które były na Komisji Zdrowia, poprawia się, a czasami może przez to, że pani dyrektor przyjęła między innymi inną formę zarządzania, przynajmniej w oddziale, jednym z tych oddziałów. Ja, proszę Państwa, wicestarostą byłem na oddaniu do użytku, poświęceniu oddziału ginekologicznego. Przyjemnie słuchać jest od profesora, który jest konsultantem wojewódzkim, który mówi, że 2 lata temu ja spotkałem się z panią dyrektor, tu siedzieliśmy i rozmawialiśmy, co będzie, jeśli dziecko ktoś umrze. To jest siedzenie dla dyrektora lub sankcja ogromna, bo ten oddział nie spełniał w ogóle warunków. Natomiast dzisiaj mogę przy wszystkich powiedzieć, że w referencji szpitali tej pierwszej grupy, czyli szpitali powiatowych, to jest pierwsze miejsce w kraju. O nie, ono to jest konsultacja.
Województwie.
województwie. Jednocześnie podkreślił również blok operacyjny. Podkreślił również, że wyposażenie bloku operacyjnego jest na takim poziomie, że tylko dziś, aby było pod szóstą. I dobrze, że idzie tam ortopedia, bo tam trzeba pracować, tam trzeba ją wykorzystywać, bo po prostu jest na czym wykorzystywać. To tyle co do szpitala. Natomiast, proszę Państwa, byli na spotkaniu z ministrem Arłutowiczem w Białymstoku. Wprawdzie króciutko nas ten minister tam przyjął, ale zasygnalizował, że jakie zmiany czekają w ogóle służbę zdrowia. Czy one nam się przełożą na lepiej, czy na gorzej, to trudno określić, bo pierwsza zmiana taka główna to jest likwidacja centrali NFZ-u i zwiększenie roli oddziałów, tych 16 oddziałów wojewódzkich, ale zwiększenie również kontroli nad wydawaniem pieniędzy przez te oddziały. Zwiększenie kontroli poprzez powołanie rad nadzorczych, bo na dzisiaj dzień 60 miliardów złotych, którym obraca NFZ, faktycznie nie jest kontrolowane. Nie jest kontrolowane. NFZ ustala procedury, NFZ kontraktuje i NFZ sprawdza sam. Na nowo będą dokonane wyceny procedur. My, panie dyrektor, rozmawialiśmy, są niektóre procedury korzystne, a niekorzystne. Prawdopodobnie te korzystne były poprzez wpływy z zewnątrz, że pod siebie robiono niektóre procedury, żeby założyć obok szpitala publicznego, prywatny, na tym prywatnym, na tym operacji 24 godziny zarabiać. Ministerstwo Zdrowia wie o tym, w jakim kierunku to pójdzie, trudno powiedzieć, ale po prostu wiadomo jest o tym, że takie posunięcia są w kraju. Co będzie zrobione? W każdym województwie będzie opracowana mapa potrzeb i podaży. Na dziś dzień, na dobrą sprawę w Polsce nie ma takiej wiedzy, jak wygląda lecznictwo, tym bardziej w województwie. Kiedyś był lekarz wojewódzki, odpowiadał za wszystkie szpitale, miał te wszystkie dane u siebie. Dzisiaj szpitale są w niektórych gminne, miejskie, są szpitale powiatowe, wojewódzkie, kliniczne i niektóre resorty jeszcze mają jak MSW przykładowo. I co się dzieje? Inwestycje prowadzone są różnie. Nikt tego nie kontroluje. Dlatego, żeby zapobiec jakby niekontrolowanemu czy złemu wydatkowaniu środków na inwestycje, będzie powołana taka komisja, prawdopodobnie pod nadzorem wojewody, żeby będzie potrzebna zgoda wojewody, żeby gdzieś można było inwestować w dane lecznictwo, w dany szpital. Dlatego, że jeśli oni stwierdzą w województwie, że zabezpieczenie jest w danej dziedzinie, to nie pozwolą na dalsze finansowanie. Proszę Państwa, podawano takie przykłady, szczególnie w Łódzkim, Że na jedno łóżko przypada 100 metrów kwadratowych szpitala. Że na 16 pięter 8 się oddaje pięter, a drugie 8 nie wiadomo co z tym zrobić. Czyli ktoś wydał pieniądze i nie wiadomo teraz co z tym zrobić. Są niepotrzebne. Ograniczyłoby to wydatki na inwestycje i skierowanie środków między innymi na bieżącą działalność. My się nawet usłyszałem na Komisji Zdrowia odnośnie opieki ambulatoryjnej. Minister ocenił, że opieka ambulatoryjna w szpitalu powiatowym to jest najkorzystniejsza forma opieki. Dlatego, że gdzie ona będzie gdzieś indziej, to i tak szpital pracuje 24 godziny na dobę i tak wsadzą tego pacjenta do szpitala. Czyli jeśli ma już u siebie, to przynajmniej za to opiekę zapłacą. Bo gdyby był gdzie indziej lub nie było jej, to i tak, i tak szpital musi tego pacjenta przyjąć. To, co my obserwujemy, że POZ kierują w większości pacjentów do szpitala bez wymaganych badań. Czyli jak widzę, że coś mu tam nie tak jest, a będzie mnie to kosztować, badania, czy coś, że muszę go skierować na badania laboratoryjne, to najczęściej pisze się skierowanie do szpitala i te badania ponosi szpital, co nie zawsze powinien ponosić, bo lekarz rodzinny powinien go leczyć dotąd, jak już nie może, to dopiero kierować do szpitala. Jak to będzie, trudno powiedzieć, bo wiadomo, że tam jest i Porozumienie Zielonogórskie, inne związki i tak dalej. I czy uda się ministrowi, ale w najbliższym czasie możemy się spodziewać tych zmian, że będzie po prostu prezentował te swoje zmiany w najbliższym czasie, te, które chce przeprowadzić w służbie zdrowia. Dziękuję.